Edi, Max i Duszek Ok ledwo zdążyli uciec z ponurej wyspy doktora Lenkusa. Chcąc zdobyć zwierzęta laboratoryjne do swoich okrutnych eksperymentów, Lenkus uwięził w klatkach Maxa i Ediego. Max pierwszy padł ofiarą jego doświadczeń. Ale ścigający naszych przyjaciół piraci spowodowali na wyspie wielkie zamieszanie, dzięki czemu Edi mógł wydostać się z klatki. Morfolo! Głupi i zły asystent doktora Lenkusa wylał swój z żarłocznymi drożdżami, które opanowały całą skalistą wyspę. W chwili, gdy balon z trzema przyjaciółmi już odlatywał, pojawił się ptak Grom, władca Morza Cyklonów. Piramida Potapako. Wskazuję was na wieczną tułaczkę po Morzu Cyklonów. Dostaniecie tutaj do końca waszych dni! Ja tutaj rządzę! Jestem władcą burz i morza cyklonów! Szaklęte ptaszyszko! Nie myślałem, że taki chuderlak ma taką wielką siłę! Tak, grom ma o wiele większą moc niż sądzi! Maxiu się przetrawiać eliksir Wkrótce stanie się normalny! Mieszkacz tak, Maksiu! Spokojnie! Podobnie jak na początku wyprawy, taki teraz czarny sterowiec piratów leciał tuż za naszymi przyjaciółmi. Znowu widzę ich balon, szefie! Ale teraz jest pusty To może być jakiś podstęp! Bawanie! Nie spuszczaj go za! DALON! Wy... wy... Wyspa! E, może to wreszcie wyszpa niedźwiedzi? Wiem, że bardzo byś tego chciał, ale to mało prawdopodobne. Rozejrzyj się, czy widzisz na tej wyspie jakieś wielkie groźne zwierzęta? Oby ich nie było! Bo bez balonu! Będziemy zmuszeni dostać tu na zawsze! Naprawdę, chcecie tam wejść? A może tam mieszkają niedźwiedzie? Jeśli to jest wyszpa niedźwiedzi, to mam wrażenie, że właśnie w takiej jaskini mieszkają moi bracia. jakie oh, piękne rzeźby! Dawniej to byli rzeźbiarze! Ja! Uważam, że są paskudne! Ty się w ogóle nie znasz na sztuce! Ta jaskinia jest niezwykła! Przeciąg! Nie cierpię przeciągów! Wróć mnie do butelki! W każdym razie dobrze czuć kamień pod nogami! Mnie stąd, o! Dziękuję! Mogło być gorzej! Nawet nie wiesz o ile gorzej! O, ten, kto mówił! Rzeczkawka mija jak ktoś się przestraszy! Ten kłamał! O, niedźwiedź! Taki sam jak ja. Jeszcze na wreszcie niedźwiedzi. E, to tylko odbicie. Eli. Które godzina? O, przepraszam, ja nie specjalnie. To było tylko odbicie. Szkoda. Co to ma znaczyć? Jak widzicie, ziębnięcie ducha może czynić cuda! Dobra rada! By nie zabłądzić w labiryncie, nigdy nie wolno wracać tą samą drogą, którą się przyszło! Teraz w prawo! Dałbym za to słowo ducha, że gdzieś już słyszałem ten dźwięk! 999 stopni szkodów zaprowadzi Cię ku światłu, zaś jeden stopień ku ciemności. Co to znaczy? To znaczy, że na Waszym miejscu nie ryzykowałbym wspinaczki na te schody. Jeden z tych stopni jest płatką. Nie mamy wyboru. To jest jedyna droga. Olé, udało się! Ojej! Wiele z tych przedmiotów pochodzi z... Pierwszego trzęsienia ziemi, Edi! Ho, ho, ho! Patrzcie, takie pudło z obrazem! Wystarczyło ustawić je w pokoju i nikt już stamtąd nie wychodził. A tutaj modny kapelusz, bardzo ceniony przez ówczesne elegantki. Ciekawe, do kogo to wszystko należy. Musimy się teraz jakoś sztąd wydostać. O! Uwaga! To piraci! Schowajmy się! Spuszczajcie! Powoli! Powoli! Nic nie warto łamanie! Dwa miesiące na morzu cyklonów i takie nędzne zdobycze! Ech! Im szybciej skończymy, tym szybciej wrócimy do bazy! Ura! Wracamy do bołu! Kiedy pomyślę o tym niedźwiedziu w masce i o tym, ile mogłem za niego dostać na targu niewolników! To wszystko przez was! przez was! nas! albo nigdy, mają nasz balon! Masz jakiś plan? Wyszkakujemy wszyscy na raz i odbijamy nasz balon! O, doskonały plan! O! Czecie, nie! się, nigdy Nie! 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 się dzieje. się Eddie! Eddie! Szybko, Nie! się unosi! Nie! nosi piraci! Z drogi Nie! Nie! drogi Nie! Nie! na pewno sprzeda go na targu niewolników w Andarkos. Ale boję się, czy nie zechce go przedtem poddać wyszukanym torturom. Kieraci uwięzili Ediego, Mały Max nie mógł mu pomóc w żaden sposób. <grym> Gadaj, niedźwiedziu! Jak odnalazłeś nasz ukryty skarbiec? Co? Nic wam nie powiem, medużowate ryjki! jakich by tu zacząć tortur? Hmm? Wyciąganie gości. Oś, go! utopić mnie nożyce! Jurko, glygri! Tak, gładka, tak, gładka, tak, gładka! Przestańcie, nie masz doczek mnie! Nie potrzebuję tego! <noise> Biedny Edi, uwięziony przez piratów i poddany strasznym torturom łaskotania, nie tracił nadziei. Wiedział bowiem, że jego przyjaciele Max i Ok zrobią wszystko, żeby wyrwać go z rąk złoczyńców. W swojej drugiej podróży